Cześć, witam, cześć, witam. Dzisiaj znowu test roweru funbike levart X dwa. No i co? Wyskoczę na Turbacz, zobaczymy, jak mi ta podróż przebiegnie, a jak wrócę, to na pewno będę miał sporo wniosków dla Was do opowiedzenia. Włączę sobie trening na zegarku, no i będziemy mieli statystykę dojazdu. Jedziemy tutaj wzdłuż potoku Kamienica, a potem przez Polanę Jaworzynę Kamienicką, no i do schroniska na Turbaczu. I finalnie start, dziesiąta pięćdziesiąt, zegary pokasowane. No i mamy, jestem, schronisko na Turbaczu, ale szybciutko na zegarek, bo sam nie dowierzam własnym oczom. czterdzieści osiem minut tutaj dojechałem. Petarda, średnia osiemnaście i pół na godzinę, przejechane piętnaście kilometrów, jesteśmy na tysiąc dwieście osiemdziesiąt trzy metry nad poziom morza, jest jedenasta trzydzieści dziewięć. Jeszcze statystyka tutaj z tego licznika piętnaście i pół kilometra. Potem mamy maksymalna trzydzieści osiem gdzieś na zjeździe, średnia osiemnaście osiem, czterdzieści osiem minut czas. No i tak to się prezentuje. W akumulatorze jeszcze czterdzieści dwa procent. Jeszcze szybkie oględziny sprzętu, amortyzator petarda, silnik, no, w tym miejscu jest najcieplej, ale i tak mogę spokojnie tu przykładać palec. A rower jak wygląda po takiej trasie, no to widzicie. No i coś niesamowitego, czterdzieści minut zjazd w dół, z powrotem na niecałe siedemset metrów nad poziom morza, dwunasta trzydzieści jeden po wycieczce, średnia cała wycieczka osiemnaście na godzinę, przejechane trzydzieści kilometrów, przy czym jakieś piętnaście minut byłem w schronisku. Tutaj mamy dwadzieścia siedem procent baterii, trzydzieści jeden kilometrów pokazuje nam cały dystans. Maksymalna na zjeździe czterdzieści dwa, średnia dziewiętnaście i siedem, bo on tutaj nie liczy chyba tego, co na Turbaczu. Chwilkę jadłem sobie szarlotkę. Czas wycieczki dziewięćdziesiąt cztery minuty. I dwieście trzydzieści cztery kilometry tym rowerem przejechałem, więc kurczę, chciałbym taki rower mieć. Zawsze mi się taki rower marzył. No dzisiaj ma być pogoda taka marna po południu. Jest tylko okienko do południa pogodowe. No i ja postanowiłem, że wczoraj siedziałem po nocy przy komputerze, to się muszę ruszyć. A że mam takiego teraz na testy sprzęta, Levarta X dwa Funbike'a, no to myślę, kurczę, pojadę, pojadę, może zdążę. No i tak liczyłem, że będę jechał do góry coś ponad godzinkę. Wiedziałem, że ten rower sporo potrafi. Zazwyczaj to wszystkimi rowerami elektrycznymi wyjeżdżam w półtorej godziny, zwykłymi dwie i pół godziny. Tak, nie katując się, no po prostu jadę na wycieczkę. A ten trzydzieści osiem minut. Niesamowity sprzęt. Super opony. Naprawdę ta szerokość się zdecydowanie sprawdza. Sprawdza się też bardzo ten przedni amortyzator. Skok dziesięć centymetrów. Idealny na takie wyprawy. Co my tu mamy? dwadzieścia dziewięć na dwa cztery. I uważam, że na taką dzisiejszą wycieczkę po szutrach na turbacz to takie dwa cztery szerokość opon jest idealna. Bardzo dobrze się sprawują, bardzo dobrze trakcyjnie sobie radzą. No i tutaj na zjeździe też udało mi się troszkę szybciej pojechać. Ręce mi nie bolą, bo amortyzator spisał się świetnie. Także mamy bardzo fajny komplet cech. Jeździłem tu też rowerami kilka razy droższymi. Kolega kupił nawet kiedyś okazyjnie za czterdzieści tysięcy złotych rower elektryczny, który nowy kosztował, nie chcę nawet wiedzieć ile. I tym rowerem też w podobnym czasie udawało się na turbacz wyjechać. A tu mamy sprzęt, który kosztuje około dziesięć tysięcy złotych. Tam oczywiście jak zawsze linki będą w opisie do aktualnej ceny, promocji i tak dalej. Który potrafi poniżej godziny, i to sporo poniżej godziny, wyspindrać się na turbacz. A tutaj mamy no całkiem sporą różnicę wzniesień, bo musimy pokonać około sześćset metrów w pionie, a do tego piętnaście kilometrów non-stop pod górę. Co fajnego jeszcze w tym rowerze? No zdecydowanie fajne jest to, że jadąc pod górę mamy tutaj w piku więcej mocy, bo to kurczę sprawdza się. Droższe rowery czasem mają problem wyjechać gdzieś, a ten rower podjechał totalnie wszędzie. Nie było żadnego momentu, gdzie musiałbym ten rower prowadzić. I jedyny rower, który był w stanie podjechać wszędzie, to był ten mojego kolegi za te czterdzieści tysięcy. Tak, wszystkie rowery w którymś momencie no, nie dawały rady. Brakowało trakcji, brakowało mocy, a ten dał radę sobie świetnie. Co jeszcze fajnego? Fajne hydrauliczne hamulce. Zdecydowanie ja polecam hydrauliczne hamulce, to jest inna kultura hamowania, to jest inna skuteczność hamowania. Oczywiście, że trzeba uważać, bo można przelecieć przez kierownicę, ale to kwestia wprawy i doświadczenia. A jeśli mamy pełną kontrolę nad takim sprzętem, no to zdecydowanie lepiej się jedzie. Fajny jest ten bagażnik z tyłu, ja go dzisiaj wykorzystuję do przełożenia półtora litrowej wody. Akurat dzisiaj pogoda taka, że nie wypiłem, ale zdarza mi się wypić nawet dwie takie butelki, więc jakiś tam bidonik, coś, to się nie sprawdza. Tak, na bagażnik wrzucamy półtora litra i mamy. Fajne jest to, że mamy też oświetlenie i to oświetlenie i z przodu, i z tyłu, i to jest oświetlenie automatyczne. Mamy czujnik zmierzchu, jak się robi troszkę ciemniej, nawet teraz jak jechałem przez las, było gdzieś tam ciemniej, automatycznie przyciemni nam się wyświetlacz i rozjaśnią nam się i zapalą nam się światełka. Wyświetlacz jest po prostu petarda. To jest klasa wyświetlacza gdzieś B M W, Tesli. W samochodach czasem opowiadam, jak świetne są wyświetlacze, gdzie w okularach, w słońcu, no totalnie złe warunki, a widać po prostu rewelacyjnie. I ten wyświetlacz jest no, najwyższa kla-, klasa, klasa światowa wyświetlaczy.
Nie ma takich warunków, żeby nie było na nim wyraźnie widać. U mnie wzrok coraz gorszy, ale na tym wyświetlaczu jeszcze mi się wydaje, że okularów nie muszę mieć, bo widzę na nim świetnie. Co fajnego? Fajne te rączki, chociaż wymagają mojego przystosowania się do nich, musiałem się przyzwyczaić, a poza tym troszeczkę sobie tam chyba o centymetr poszerzyłem, także teraz kierownica jest szersza niż to było na początku. Lusterko moje opcjonalne. Tutaj mamy asystenta walk-in, do sześciu na godzinę można wspomagać. Oczywiście zablokowany, bo jak odblokujemy, no to ile chcemy. Tutaj możemy sobie zmieniać tryby wspomagania, a przyciskając przycisk I dodatkowo mamy tryb Eco, tryb Power i tryb Normal, ale to do, zapraszam tutaj do drugiej części testu, gdzie będzie cała techniczna część testu i wtedy poopowiadam o funkcjach tego licznika, jak to wszystko działa. Co fajnego? No fajnie, że rower ma sporą baterię, bo tutaj mamy czterdzieści osiem woltów, czternaście amperogodzin, czyli sześćset siedemdziesiąt dwie watogodziny. Natomiast nie spodziewajcie się po tym roweru jakichś niesamowitych zasięgów. To są grube opony, to jest ciężki rower i tutaj mam takie wrażenie, że rowery na cienkich oponach, tak jak testowałem Funbike'a Evo M w tamtym roku, który miał baterię mniejszej pojemności, przejeżdżał więcej, no ale tam były niskie opony, no tam były wąskie opony, tam były niskie opory toczenia, no zdecydowanie inna konstrukcja. To jest rower stworzony do jazdy po szutrach, po pagórkach, no idealnie na dzisiejszą wycieczkę i zdecydowanie kiedyś chciałbym taki rower sobie zakupić, żeby na takie wypady na turbacz mieć. Kurczę, no nie miałem jeszcze roweru, nie jeździłem takim rowerem, mówię, poza pożyczonym od kolegi, który potrafił w półtorej godziny przejechać trzydzieści kilometrów, robiąc przy tym z sześćset siedemset metrów różnicy wzniesień. No to jest chyba najtańszy rower, zaryzykuję takie stwierdzenie, że to jest najtańszy rower do takiej turystyki górskiej, który potrafi tak sprytnie, tak sprawnie poruszać się po takim terenie. Co mamy w tym rowerze w standardzie? Mamy nóżkę, co uważam, że w takich rowerach elektrycznych jest bardzo fajnym rozwiązaniem. Jedyne, co musicie zauważyć, to tutaj na przykład uszkodzona platforma, a to dlatego, że rower ma stosunkowo nieduży prześwit. Na to trzeba zdecydowanie uważać. Ja bym tu chyba zamontował troszkę krótsze korby, no ale, ale to jest rower typu S U V, czyli ma być do wszystkiego. No i dzięki temu mamy na przykład błotniki, bo nie jest to rower stricte do jazdy takiej, e, terenowej. Ale w sumie dzisiaj to cieszę się, że miałem te błotniki, bo było błota dużo, było jakieś tam śmieci na drodze po, po, po burzach, które ostatnie były. I kurczę, stwierdzam, że poza tym, że się trochę tam telepią na takich bardzo dużych nierównościach. Oj, chyba zaczyna padać, będę musiał przyspieszać to nagranie. No, tylko dzięki temu rowerowi dzisiaj nie zmoknę. Chyba będę chował się do środka z tym rowerem i resztę Wam nagram, bo zaczyna lać. I po zdjęciu przedniego koła Udało się rower zmieścić w samochodzie, tak jak widzicie. Dobra, zabieram wodę i przenoszę się do środka, bo pada. Co to jest za rower? Funbike levart X dwa. Jest to rower typu S U V i na początku miałem z tym rowerem duży problem, bo tak nie wiedziałem, do czego ten rower jest, jak go tu określić. No, przejechać się do miasta w tej z powrotem spod Krakowa pięćdziesiąt kilometrów. No fajnie się jechało, fajne te rączki, fajnie można, fajnie można się na nim położyć. Okej, zasięgu nie zabrakło. Natomiast gdy chciałem zrobić im jakąś dłuższą trasę, tak z takim małym wspomaganiem, no to niestety trzeba wiedzieć, że ten rower ma spore opory toczenia i tutaj jakichś wielkich zasięgów bym się po nim nie spodziewał. No, jeśli chcemy w ten sposób jeździć, że, że bez wspomagania jeździmy, a tylko wspomagamy się na przykład na podjazdach, no to jest dość ciężko, no bo ten rower nie chce sam z siebie tak jako, jako tako jechać. Natomiast no, gdy dzisiaj zrobiłem tą trasę na turbacz, to już dokładnie wiem, do czego ten rower jest stworzony. Ten rower jest stworzony do takiej turystyki górskiej, takiej pagórkowatej, do jazdy drogami szutrowymi. Jest po prostu super. Te opony dwa cztery szerokość sprawdzają się idealnie. Ten amortyzator ze skokiem rzędu dziesięć centymetrów sprawdza się idealnie. E, wspomaganie w piku, które potrafi dać z siebie dużo, też się sprawdza, bo praktycznie każdy podjazd jest nasz. Nie ma problemu z podjazdami. Po jakichś nierównościach, przy takich szerokich oponach, zwłaszcza jak nie są jakoś bardzo mocno napompowane, ja tu zalecam, żeby je pompować no, yy, nie za mocno. Każdy musi tu oczywiście pod swoją wagę i pod siebie to wyczuć. Natomiast ja mam taką, taki sposób, że pompuję opony tak, żebym bez problemu uderzając w jakiś kamień nie dobił, natomiast że wyraźnie, żeby pracowały. Jak siadam na ten rower, to te opony muszą się trochę ugiąć. Jeśli mamy opony tak duże jak tutaj, czyli dwa cztery, no to nie ma problemu z tym, że dobijamy. Bo jak mamy wąskie opony, no to tam muszą być mocno pompowane, bo no mało tej gumy jest i, i łatwo jest, jest dobić. Więc jeśli ktoś szuka takiego roweru na tego typu wyprawy, jak ja dzisiaj zrobiłem, będzie świetnie zadowolony. Natomiast jeśli ktoś szuka roweru na jakieś turystykę te, typu, że chciałby przejechać Polskę wzdłuż i wszerz rowerem elektrycznym, no to tutaj rower, który testowałem od Funbike'a w tamtym roku, będzie zdecydowanie lepszym wyborem. Także wszystko zależy, kto potrzebuje i do czego dany sprzęt, no to tak powinien dobrać pod swoje potrzeby. Ja dzisiaj zaryzykuję takie stwierdzenie, że to jest najlepszy rower w okolicach dziesięciu tysięcy do tego typu turystyki. Jeśli chcemy zaliczyć jakieś tutaj szybko schronisko w jakichś gorcach czy, czy tego typu podobnych górach rzędu tam tysiąc trzysta, tysiąc pięćset, tysiąc siedemset metrów nad poziom morza, gdzie oczywiście można jeździć, no to nie widzę lepszego roweru za te pieniądze, który nada się do tego typu wycieczek. A właśnie, jeszcze ważna cecha tutaj tego roweru. Tu jest z tyłu e, Przerzutka Deore i tylko z tyłu mamy możliwość zmieniania biegów, natomiast uważam, że działa to rewelacyjnie. Jeździłem wieloma rowerami z tego typu konstrukcją, czyli z przodu jedna, jeden blat, a z tyłu mamy większą ilość i duży rozrzut. I to wszystko tu się sprawdza, to wszystko tu działa. W górę biegi, w dół biegi zmieniają się idealnie i to nawet pod obciążeniem. Oczywiście lepiej nie obciążać roweru, gdy chcemy zmienić bieg, to zawsze wydłuży żywotność napędu. Natomiast tutaj to działa perfekcyjnie. E, także to przerzutki uważam, że petarda. Wielka prośba i podsumowanie zarazem. Oglądajcie te filmy, jeśli możecie do końca, udostępniajcie, lajkujcie, łapkujcie, komentujcie. Kurczę, no jeśli uda mi się zrobić lepsze zasięgi, to więcej fajnych rowerów będę mógł dla Was testować. A tak osobiście, no to chciałbym kiedyś być tak dużym kanałem testującym rowery, że takie rowery będzie w stanie mi producent zostawić. No bo tak to, no fajny test, fajnie sobie pojeździłem, a potem muszę oddać taki rower. No i wiem, że będę chciał za tydzień czy za miesiąc pojechać na turbacz. Wiem, że znowu przyjdzie taki moment, że będę miał mało czasu, tak jak dzisiaj miałem krótkie okienko pogodowe, albo będę po pracy chciał po prostu się zrelaksować. No i, i potem z takim żalem muszę wsiadać na te swoje sprzęty, no bo moje sprzęty, wszystkie jakie posiadam, są zdecydowanie gorsze od tego, co dzisiaj testuję. No do tego typu zastosowań, jak wycieczka na turbacz, nie widzę dzisiaj lepszego sprzętu w okolicy dziesięciu tysięcy złotych. Będę tu jeszcze oczywiście robił materiał o części technicznej tego testu. Będzie też materiał z takiej dłuższej wyprawy, a to jest takie główne, końcowe podsumowanie testu, bo już ponad dwieście kilometrów tym rowerem zrobiłem w różnych warunkach i myślę, że, że już na tyle go poznałem, że mogę podsumować ten test. Ja będę starał się go tak za szybko nie oddać, bo chcę sobie jeszcze nim trochę pojeździć. E, może uda się, no zobaczymy. E, żeby ten rower został ze mną do września, to może udałoby się go jeszcze zabrać e, do Chorwacji. No zobaczymy, jak tutaj sprawy się potoczą. I dla kogo taki rower jest? Ja mam generalnie metr osiemdziesiąt wzrostu i e, musiałem troszkę sobie ten rower pod siebie dostosować, czyli tutaj siodełko cofnąłem tam z centymetr czy dwa centymetry do tyłu i w takim ustawieniu rower jest idealnie dla mnie. Natomiast jeśli ktoś by był wyższy, no to podejrzewam, że trzeba było wymienić mostek na, na trochę dłuższy. Natomiast na pewno nie jest to rower dla jakichś drobnych osób, dla, dla takich, nie wiem, może dla kobiet też nie do końca, bo jest po prostu taki ciężki, tu jest duży rozmiar ramy, dwadzieścia jeden cali, e, więc to raczej dla wyższych osób, myślę, że tutaj no, minimum to takie sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, no bo to jest jednak ciężki rower, tu jest ciężka bateria.
Nie jest to taki leciutki elektryczek, natomiast no coś za coś. Jak chcemy mieć suwa, to one zazwyczaj są ciężkie, są trochę bez sensu, no ale swoje zalety mają. Także jeśli poszukujesz roweru do szybkiej jazdy po asfalcie, do długich tras, to nie będzie rower dla siebie, natomiast jeśli potrzebujesz roweru przełajowego do wypraw po górach, no to zdecydowanie warto takim rowerem się przejechać, zdecydowanie warto się zastanowić nad tym zakupem, bo tutaj to hasło, które gdzieś tam funbike, e, ma swoje, że więcej za mniej, no zdecydowanie się sprawdza, bo są rowery, które tak szybko potrafią wyjechać na turbacz, ale to są rowery wielokrotnie droższe. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, jeśli ktoś spotkał konstrukcję, nie mówię o tym, że ktoś sam zbudował, bo to oczywiście, że się da, ale ktoś spotkał gotowe konstrukcje, które potrafią no tak rewelacyjnie ciągnąć pod górę, no to, to szacun dla, dla konstruktorów, no bo rzadko to się zdarza, żeby rowery do dziesięciu tysięcy potrafiły wyjechać tu na turbacz bez problemu. Wszystkie rowery, które testowałem, swoje, do tej pory miały problem w jakiś sposób z przegrzewaniem się lub jakiś silnik się odłączył, lub było mniej mocy. No, generalnie było widać, że te rowery przy takim długotrwałym, już tutaj kilkadziesiąt minut obciążeniu non-stop na maksa, nie dawały rady. A ten levart X dwa nic się nie przegrzał. Do samego końca, bo wypuścimy tu zaraz, bo mnie pogryzie jakaś, jakiś bąk. A ten, a ten levart X dwa no zdecydowanie dał radę, silnik się nie przegrzał, nawet zdecydowanie nie był jakiś gorący. Ja go tam macałem, dotykałem i wyszło na to, że no jest ciepły, no bo wiadomo, prąd przepływa, to i jakieś ciepło się generuje, natomiast zdecydowanie się nie zagrzał, nic tu nie śmierdziało z niego, można było wszystko dokładnie dotykać bez problemu, żeby się nie poparzyć, nie było żadnych strat mocy, no wszystko było ok. Natomiast yy, no jeśli chcecie wykorzystywać pełną moc tego roweru, no to moja obserwacja jest taka, że to gdzieś działa w granicy od stu do czterdziestu procent naładowania akumulatora. Potem yy, ta moc yy, w piku spada. Te swoje dwieście pięćdziesiąt watów on z siebie będzie jeszcze w stanie dać, podejrzewam, że do dwudziestu procent. Natomiast no nie na tych podjazdach takich stromych, na ten moment, gdzie tam trzeba tej pełnej mocy, no to tu zdecydowanie trzeba mieć naładowaną baterię na fulla, bo poniżej czterdziestu procent zauważa się, że tutaj no, system bardziej dba o ogniwo niż o nas i, i nie będziemy mieli w piku, e, pełnej mocy silnika. E, co jeszcze tu zauważyłem? No, że bateria ma tam dość spory bufor. Analizując tutaj napięcia, wychodzi na to, że, e, sterownik nie pozwala jej głęboko rozładować. E, jest to tak zrobione, że ostatnie dziesięć procent to rower praktycznie w ogóle nie ws-, nie wspomaga. No ale dzięki temu zostawiamy sobie jakiś tam bufor, mamy dalej sprawne oświetlenie, mamy sprawny licznik. Nie jest tak, że jak w niektórych e-bike'ach, no, nadchodzi taki moment, kiedy zostaje odcięte wszystko, no i tracimy licznik, tracimy oświetlenie.
Nie mamy żadnego wspomagania. Tutaj to wspomaganie bardzo powoli jest po prostu coraz słabsze. No i potem zorientujemy się, że, że już kres wycieczki ze wspomaganiem. Oczywiście dalej bez wspomagania też można pojechać, ale bez wspomagania na takich szerokich gumach, no to nie jest jakaś fajna jazda. A już szczególnie nie jest fajna, jak trafimy jakiś podjazd, no bo mamy tutaj kawał, że tak powiem, roweru do wyciągnięcia na własnych nogach. I jeszcze taka ciekawostka. Ten rower po odblokowaniu, nie wiem jak to zrobić, ale jak ktoś wie, to niech da znać w komentarzach. Można by było ubezpieczyć, można by było zarejestrować, no i można by było wtedy spróbować nim jeździć troszkę jak jakimś motorem czy motorowerem. Zasięg wtedy tego roweru na pewno spadnie. Szacuję, że przy takich prędkościach rzędu czterdzieści pięćdziesiąt na godzinę to może będzie mieli ze trzydzieści kilometrów zasięgu. No ale rower, przez to, że jest taki stabilny, mocny, ciężki, fajnie zachowuje się z takimi dużymi prędkościami. Ja tu na zjazdach różnych jeździłem do pięćdziesięciu na godzinę, oczywiście bez wspomagania. Fajnie ten rower się zachowuje. Nie ma takiego wrażenia, że zaraz się rozleci, jest, dobrze hamuje, dobrze się prowadzi. No jest taki zdecydowanie fajny, więc kurczę, ja bym się zastanowił, czy dojeżdżając gdzieś do pracy po piętnaście kilometrów codziennie, szczególnie jak jest ładna pogoda, nie odblokować tego roweru, nie zarejestrować i nie jeździć nim z prędkościami takimi jak jeździ ruch taki podmiejski, czyli czterdzieści pięćdziesiąt na godzinę, no bo tyle da się tym rowerem, e, da się tym rowerem na wspomaganiu pojechać, bo tutaj mamy silnik centralny, więc mamy wszystkie przełożenia, no i dlatego e, od najmniejszych prędkości do największych daje radę sobie ten silnik. Nie zabrakło mi tutaj przełożeń na ostrych podjazdach, na zjazdach, gdzie chciałem tam dopedałować do pięćdziesięciu na godzinę, nie brakuje przełożeń. Także przełożeń, jakby ktoś się martwił, czy nie będzie brakować, bo z przodu nie ma żadnej przerzutki, to stwierdzam, nie brakuje. No i cóż, jak zawsze wszystkim ślicznie dziękuję za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia. Cześć!